Ten speedrun w Minecrafcie w ogóle nie powinien istnieć. Większość popularnych speedrunów polega na wyciśnięciu z nich absolutnego maksimum, ale rzadko kiedy oznacza to dosłowne psucie gry. W kategorii Unobtained Java Edition głównym celem jest zdobycie lub stworzenie przedmiotów i bytów, które w niezmodyfikowanej wersji Minecrafta nigdy nie miały być wytworzone przez gracza. Czy to ramka do portalu Endu, smok kresu w łódce, czy woda w Netherze? Tak, ten glitch nawiedzał Minecrafta od ponad dekady, ale zwykle był błyskawicznie naprawiany, więc gracze ciągle szukali nowych sposobów na wylanie wody w Netherze. W snapshocie do wersji 1.17 odkryto sprytny trik, który na to pozwalał i który doprowadził do ustanowienia rekordu świata w tej kategorii. Run zaczyna się od tego, że speedrunner Maxi sprintuje do Kowala, by zdobyć żelazo i obsydian, po czym pędzi do zniszczonego portalu. Zanim jednak do niego dotrze, musi zanurkować, by ściąć trochę Glow Lichen, czyli kluczowego elementu do wykonania glitcha. Potem zapala portal i wchodzi do Netheru. Tam stawia Glow Lichen na bloku obok lawy, co z jakiegoś powodu tworzy wodę i tym samym ustanawia rekord świata w 33 sekundy.